Witam wszystkich moich uczniów. Wysłuchacie teraz podcastu, który przygotowałam specjalnie dla Was, czyli z myślą o uczniu, o uczniach, przepraszam, zdających egzamin A-level z języka polskiego jako obcego i którzy wybrali film Andrzeja Wajdy Katyń, żeby zdawać z części drugiej egzaminu, czyli Paper dwa. Ta prezentacja, którą teraz wysłuchacie, zobaczycie, omawia przede wszystkim, wprowadza do filmu, ale także omawia tło historyczne, natomiast nie omawia głównych głębiej wątków przedstawionych w filmie. I tak, i tak zacznijmy od początku, więc e, e, bardzo często uczniowie się mnie pytają, dlaczego musimy znać tło, okay? No w, w przypadku Katynia, czy na przykład Popiołu Diamentu, albo nawet w przypadku, mówimy, to o tle, mówimy tutaj zawsze o tle historycznym. W przypadku na przykład Tanga Sławomira Mrożka będzie to tło związane z gatunkiem, jakim jest teatr absurdu. Dlaczego? Poznanie tła jest bardzo ważne, ponieważ to pozwoli nam zrozumieć, o czym jest dany utwór, dlaczego bohaterowie zachowują się w taki, a nie inny sposób, na czym polegają ich problemy, dlaczego to dla nich stanowi dylemat moralny, i tak dalej i tak dalej. Okay? Ponieważ musimy zawsze pamiętać, że omawiając zawsze jakikolwiek e, e, utwór, musimy zawsze patrzeć przez realia danej epoki, przez pryzmat danej epoki, w której się odbywa akcja. E, dlaczego? No bo nie zawsze te problemy, które mają bohaterowie, mogą być dla nas niezrozumiałe, bo mogą już być nieaktualne. Okay? Te dylematy, problemy. E, wiadomo, myśl ludzka ewoluuje, e, społeczeństwa ewoluują, e, co kiedyś stanowiło problemem, teraz może już nie stanowić takiego problemu, nie może stanowić takiego zagrożenia, nie musi wcale stanowić takiego zagrożenia. I dlatego to jest bardzo ważne. Czyli innymi słowy, musicie się jakby wejść w buty takich bohaterów, ok? Postawić się, zobaczyć ich punkt widzenia. E, więc tak, zrozumienie, poznanie do, do, dogłębnie e, tła e, to jest pierwszy etap, ok, żeby napisać dobrze esej. Drugi etap oczywiście będzie poznanie, bardzo dobre poznanie treści. I mogę Wam gwarantować, jeżeli będziecie znali bardzo dobrze tło, będziecie znali bardzo dobrze treść, jesteście w stanie napisać prawie na każdy, na każdy esej. To Wam pozwoli po prostu, da Wam jakby amunicję, a że się tak wyrażę przenośnie, da Wam narzędzia do napisania eseju prawie na każdy etap, na każdy temat, przepraszam. Więc tak, trochę wprowadzenia, ok.
E, więc jak już na pewno wiecie, ok, tutaj jeżeli chodzi o Katyń, to przede wszystkim mówimy o tle historycznym, to jest bardzo ważne, ok, to jest zdecydowanie film historyczny, ok, i jak e, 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 wiecie, został zrealizowany przez jednego z najwybitniejszych reżyserów polskich, niestety już zmarłego, Andrzeja Wajdę, który nawet za swój całokształt e, twórczości dostał Oscara w dwutysięcznym roku. E, ktoś kiedyś powiedział, jeden z moich uczniów, tak podsumował twórczość Andrzeja Wajdy, e, Andrzeja Wajdy, że to był reżyser, który przede wszystkim robił filmy hi-, e, historyczno-wojskowe. To jest nieprawda. Tak, to jest taki zbieg okoliczności, że na egzaminie A-level mamy do wyboru Katyń, jest to film historyczny. Potem, jeżeli, jeżeli przerabiamy Popiół i Diament, to na przykład ja e, tutaj zachęcam uczniów do oglądnięcia filmu Andrzeja Wajdy Popiół i, Diam-, Popiół i Diament. Ale to tylko jest zbieg okoliczności. Ta, tak naprawdę główną tematyką filmów Andrzeja Wajdy to, to jest właśnie ta tematyka polityczno-społeczna. A ściślej mówiąc, okej, jest to zawsze mm, interesowało Andrzeja Wajdy, zawsze interesowała jednostka mm, na tle dziejącej się historii. To znaczy e, mamy jakieś wydarzenie historyczne, coś się dzieje bardzo ważnego, no i jak ta się jednostka, e, może to być osoba sławna, e, jak na przykład w przypadku Dantona Andrzeja Wajdy, ale czasami może to być jakiś zwykły obywatel, w przypadku na przykład Katynia. Tutaj nie mam do czynienia z postaciami historycznymi, chociaż cały film jest oparty na jakichś tam faktach, my to wiemy, na jakichś tam naprawdę postaciach, które istniały. Okay? Jest jakaś zbieżność, jeżeli chodzi o życiorys. No i właśnie go interesowało to, jak ta jednostka na podstawie tej, tej całej historii, tego wydarzenia, jak ona się zachowa, jakie ma problemy, jakie ma dylematy moralne i koniec z końcem właśnie jakie podejmie decyzje. E, co jeszcze ważne tutaj jest dodać, ok? Więc akurat Andrzej Wajda w tym filmie e, no, zrobił taki fajny, e, e, tak fajnie to zrealizował, ponieważ przedstawił ten film przede wszystkim z perspektywy kobiet, czyli osób, które oczekiwały na powrót swoich mężów, synów i ojca, ojców przede wszystkim. Chociaż też jest pokazana druga perspektywa, perspektywa z osób, które zostały zamordowane, internowanych w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, oficerów, okay? Chociaż my wiemy, że w tej zbrodni katyńskiej Nie zostali zamordowani tylko oficerowie, ale także inteligencja. Jednak tutaj widzimy tą perspektywę tych oficerów, którzy naprawdę do końca wierzyli, że powrócą szczęśliwie do domu. Co jeszcze? Sam film Katyń nie jest filmem o zbrodni katyńskiej, o samej zbrodni katyńskiej, ale także w ogóle o całej sprawie katyńskiej, czyli po tym, co się stało z tym, że jak kształtowało się kłamstwo i o tym, jak właśnie jak ludzie walczyli o zachowanie prawdy. Też ważne jest wspomnieć, że ten film był bardzo bliski Wajdzie, ponieważ jego ojciec był jednym z oficerów, który został zamordowany w Katyniu i o dziwo, o dziwo, tak samo jak reszta społeczeństwa, Andrzej Wajda dos- e, poznał tą prawdę dosyć późno. Wydaje mi się, że nawet po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, tak jak reszta społeczeństwa, przez pięćdziesiąt lat praktycznie się o tym nie mówio, nie, o tym nie mówiono. Początkowo jeszcze był taki okres, że się mówiono, tylko oczywiście propagowano tutaj tak zwaną wersję, narrację sowiecką, a z czasem po prostu ta sprawa znikła z przestrzeni publicznej. I Andrzej Wajda niestety, chociaż był sam osobą w jakiś sposób tą zainteresowaną, bo to dotyczyło jego ojca, to tak samo jak reszta społeczeństwa nie miało w ogóle zielonego pojęcia o tym. I też jest warto powiedzieć, że ten film to był pierwszy film o sprawie Katynia, który w jakiś sposób chciał się rozliczyć, rozliczyć właśnie z tym kłamstwem, które był narzucany przez właśnie e, przez pięćdziesiąt lat przez system totalitarny, czyli komunizm e, w Polsce. No i taka właśnie informacja, że też został zrealizowany na podstawie powieści Postmortem Andrzeja Mularczyka. Więc tak, jeżeli chodzi o samo tło historyczne, to cała sprawa Katynia to wcale nie zaczyna się w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, kiedy zostali zamordowani, e, e, kiedy zostali zamordowani polscy oficerowie, ale tak naprawdę zaczyna się już tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej. Wtedy, kiedy spotykają się ze sobą dwaj ministrowie spraw zagranicznych Związku Radzieckiego i trzeciej Rzeszy i podpisują tak zwany pakt o nieagresji, czyli pakt Ribbentrop-Mołotow. Dlaczego to jest takie ważne? Bo tam była taki, taka tajna informacja, taki, taki tajny zapis, okay, który mówił o przyszłym podziale e, zajętych ziem, okay? Dzielenie się jakby e, zajętymi ziemiami. Okay? Dotyczyło to nie tylko Polski, dotyczyło to także na przykład Finlandii czy tam krajów nadbałtyckich. No nas oczywiście dotyczy to, bo my, e, dotyczy nas właśnie sprawa Polski. I tutaj mieli się w ten sposób podzielić. Mniej więcej ten podział wyglądał, że miał, e, że teren na wschód wzdłuż, Polska miała być podzielona wzdłuż rzek, rzek Wisły, Narwi i Sanu i na wschód, czyli innymi słowy, Kresy Wschodnie wraz z takimi wielkimi miastami bardzo ważnymi dla, kultu- dla kultury polskiej i dla nauki jak Wilno i Lwów, miało przypaść e, e, Sowietom, natomiast zachód Polski e, miał przypaść, e, e, miał przypaść e, e, trzeciej Rzeczy Niemieckiej. Jak wiemy, pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dochodzi do wybuchu drugiej wojny światowej, ale to nie wszystko. Okay? Ponieważ ni stąd, ni zowąd siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Z S R R napada na Polskę. Okay? To był naprawdę nóż w plecy. I prawdopodobnie to przesądziło o tym, że, że Polska przegrała tą kampanię wrześniową, czyli ten pierwszy etap e, e, drugiej wojny światowej. E, I e, dziwna była ta wojna. Okay? Nawet o tym samym pisze, mamy e, w ogóle to całe wydarzenie siedemnastego września i tą całą tą sytuację radziecką, to już nawet nakreślił, pokazał to Andrzej Wajda w swoim filmie, bo tak na przykład zaczyna się film. Zaczyna się właśnie od sytuacji od siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tak jak wiemy, stoją Polacy po jednej stronie mostu, po drugiej stronie mostu i, jak, i są bardzo zdezorientowani, bo z jednej strony napadają Sowieci, a po drugiej napadają, napadają Niemcy. Co jeszcze? Andrzej Rotmistrz w, w swoim, jak pisze swój pamiętnik, to w swoim zapisie pisze bardzo takie ważne, ważne e, słowa. Jest to fakt e, historyczny jak najbardziej, że dziwna jest ta wojna, okay? Że wkraczają na Polskę, chociaż właściwie bez wypowiedzenia wojny, okay? Zaczynają nas brać, okay? Nazywają nas jeńcami wojennymi, chociaż właściwie żadnej wojny nie było. Z czasem zresztą e, Związek Radziecki zda sobie sprawę, że słowo jeniec wojenny e, nie ma mocy prawnej, e, bo nie było tak naprawdę, nie, było, nie doszło, nie, nie było wypowiedzianej wojny, obowiązywał jeszcze traktat pokojowy pomiędzy Polską i, e, i bolszewikami. E, I zmienią to nazewnictwo i zaczą, zaczną nazywać te osoby osobami internowanymi, a nie jeńcami woj- wojennymi. E, jak wiemy, e, aha, i co jeszcze ważne, to w filmie też jest o tym mowa, jak Andrzej Rotmistrz rozmawia z, z porucznikiem Jerzym, mówi właśnie o tym i wyraża tu swoje zaniepokojenie, że Sowieci, że, że źle to widzi, bo Sowieci nie podpisali tak zwanej konwencji genewskiej, gdzie była jest właśnie mowa o tym, o właśnie o, o traktowaniu jeńców. To jest, też jest bardzo ważne. Zresztą jego zmartwienie było słuszne. E, e, tam były w tej, w tej konwencji genewskiej było szereg właśnie e, takich punktów po, e, napisanych, e, pod, e, gdzie była mowa o tym właśnie, jak powinno się traktować jeńców wojennych. E, więc to martwiło ich zresztą słusznie, okay, no bo potraktowali ich tak, jak potraktowali.
Okej, so, więc e, kampania wrześniowa kończy się szóstego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. E, jak wiemy, ta kampania wrześniowa tak naprawdę skończyła się z braku amunicji, okay, a nie z braku, e, nie z braku jakiejś motywacji do walki. E, z czasem Polacy utworzą, e, już zaczyna się powoli tworzyć polskie państwo podziemne, to nie oznaczało wcale końca, końca walki. E, No i Rosjanie w tym czasie na swoich terenach zaczynają internować ludzi. Około, do niewoli początkowo wzięli około chyba dwieście tysięcy ludzi. W każdym razie na pewno więcej niż te dwadzieścia tysięcy oficerów polskich. Okay? Jednak z czasem ich wypuścili. Zostawili właśnie, zostawili tylko kadrę oficerską i inteligencję. Mówi się, że około zostało wymordowanych dwadzieścia do dwudziestu dwóch tysięcy ludności. No i właśnie tu pojawia się pytanie, jak sądzicie, jaka może być przyczyna? Dlaczego zawsze jest tak przy każdej wojnie, jak dochodzi do jakiejś wojny, do jakiejś, do jakiegoś właśnie konfliktu zbrojnego, dlaczego tak właśnie bardzo chętnie najeźdźcy atakują przede wszystkim właśnie kadrę oficerską oraz inteligencję? Dlaczego? Zastanówcie się nad tym. No dobrze, internowali ich, jak mówiłam, część wypuścili, tych najczęściej szeregowych żołnierzy. Natomiast resztę przewieźli do ośrodków internowania, które zna, zn, e, znajdowały się w Starobielsku, Kozielsku i Ostaszkowie. Okej, i w, tam ci żołnierze przebywali około do wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, kiedy to wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku podjęto decyzję o ich e, zamordowaniu. Okay? Zaczęto wtedy ich wywozić, a jeszcze przedtem, to też jest bardzo ciekawe, można byłoby o tym tutaj wspomnieć, że, e, że pozwolili na święta wielkanocne, bodajże, w każdym razie przed właśnie, przed ich zamordowaniem, pozwolili napisać tym, tym oficerom, napisać do swoich rodzin. Ale to nie dlatego, że, już to mówię z góry, nie dlatego, że Sowieci to byli jacyś bardzo fajni, że się zlitowali czy tak dalej, tylko w ten sposób chcieli zobaczyć, poznać adresy ich rodzin i zobaczyć i mniej więcej się dowiedzieć, kto potencjalnie po ich śmierci mógłby ich szukać. Okay? Zresztą tak się stało i to też widać na filmie. Jak nie wiem, jak, nie wiem, czy pamiętacie, jest taka sytuacja, jak początkowo Anna jest po stronie, znajduje się, zanim przedostanie się do Krakowa, znajduje się po stronie sowieckiej, mieszkał jakiegoś Rosjanina i mieszka razem ze swoją krewną.
Wieczorem przychodzą Sowieci, jej się udaje uniknąć aresztowania i wywózki, natomiast ta jej krewna zostaje, zostaje aresztowana, bo ona też miała jak męża oficera. Zostaje aresztowana i wywieziona wraz z dziećmi gdzieś tam w głąb, w głąb Rosji. A Anna dzięki postaci e, dobrego Rosjanina e, zostaje e, uratowana. Zresztą podobno, mm, ja słyszałam gdzieś o tym, gdzieś to czytałam, że Andrzej Wajda specjalnie wplótł tutaj postać e, tego do, dobrego Rosjanina, bo chciał w ten sposób pokazać, że przede wszystkim e, nie chciał obarczać winą za to, co się stało zwykłych Rosjan, okay? Tylko chciał pokazać, że przede wszystkim za ten mord odpowiedzialny jest brutalny, radykalny system totalitarny, jakim był właśnie komunizm. Okay? No dobrze, i ci, ci oficerowie, i włącznie z inteligencją, zostają wywiezieni w jakieś dalekie, żeby zostać w, w celu rozstrzelania, okay? Zostają wywiezieni w jakieś dalekie, na dalekie odległości, okay? I to też nie ma swoją przyczynę, okay? No takich właśnie zostają wywiezieni do takich miejsc bardzo daleko, bardzo daleko. Jest ogromny dystans pomiędzy tymi ośrodkami internowania a ośrodkami roz, rozstrzelania, miejscami rozstrzelania. Zostają między innymi wywiezieni do Katynia, Miednoje i Charkowie, gdzie zostają, gdzie zostają właśnie rozstrzelani. I to jest, nie jest przypadkowo, że tak daleko. Prawdopodobnie jednym z punktów, jednym z takich przyczyn mogło być to, że jakby przypadkiem znalazł się jakieś, jakaś osoba przypadkowa, gdyby usłyszała strzały albo przez przypadkiem widziała sam mord, to żeby nie mogła skojarzyć, o jakie osoby tutaj chodzi, okay? Nie mogła jak skojarzyć na przykład z jakimś przypadkowym, gdzieś znajdującym się blisko, ja nie wiem, jakimś więzieniem, okay? Chciano w ten sposób za, e, utrzymać jak najbardziej e, maksymalny poziom e, właśnie tej tajemnicy. No dobrze, e, więc e, sprawa prawdopodobnie, e, inaczej prawdopodobnie wszystko może by tak szybko nie została wykryta, e, może inaczej by się potoczyła. Gdyby nie w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, w czerwcu, gdyby Niemcy nie wypowiedzieli, nie złamali paktu o, o nieagresji i nie napadli na Z S R R. To była tak zwana operacja Barbarossa. Jedna tak naprawdę ta operacja Barbarossa to była jedna z najtragiczniejszych, z największych jakichś takich bardzo tragicznych kampanii w czasie drugiej wojny światowej. I tak naprawdę ta operacja Barbarossa jakoś zadecydowała o klęsce trzeciej Rzeszy, o klęsce Hitlera. Hitler no zdecydowanie przecenił swoje siły. Okay? Przede wszystkim przecenił armię sowiecką, już nie mówiąc o tym, że warunki klimatyczne, do których no, Żołnierze niemieccy nie byli przyzwyczajeni. To były naprawdę takie surowe e, tereny Sybiru e, i, i Związku Radzieckiego. E, Okej. Oczywiście ta cała sprawa, to, że Niemcy napadli na Z S R R, okej, spowodowało, że ten cały układ, ten cały krajobraz polityczny nagle się zmienił. Na arenie międzynarodowej się wszystko zmieniło. Tym samym Związek Radziecki stał się jakby sojusznikiem aliantów i alianci zaczęli poszukiwać jakiejś współpracy ze Związkiem Radzieckim w celu rozgromienia armii nazistowskiej, w tym także i Polska. Dlatego też w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, w lipcu, dochodzi do podpisania Układu Sikorski-Majski. Jest to taki układ, który miał na celu przywrócenie stosunków dyplomatycznych oraz także była tam mowa o jakiejś współpracy wojskowej. Na mocy tego układu też doszło do amnestii obywateli Polski w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku i tutaj już generał Anders i generał Sikorski zaczęli myśleć o stworzeniu mm, e, Armii Polskiej. Okay? E, dwutysięcznej, dwutysię-, dwustutysięcznej, przepraszam, dwustutysięcznej Armii Polskiej. Jednak z jakichś dziwnych powodów brakowało im dwudziestu tysięcy polskich oficerów. I wtedy już od tego momentu zaczynają się gorączkowe poszukiwania tych polskich oficerów. W tym celu nawet Sikorski, znaczy oni wtedy jeszcze nie wiedzieli, że oni nie żyją, okay, nie mieli zielonego pojęcia, ale nawet Sikorski udał się i roz, rozmawiał, generał Sikorski udał i rozmawiał się, w te, spotkał się ze Stalinem w tej sprawie, zapytał się go wprost. Sporządzona była nawet lista imion i nazwisk, oni wiedzieli konkretnie, kogo szukają, a Stalin był na tyle bezczelny, że powiedział, że uciekli do Mandżurii. No i wszystko prawdopodobnie, no, byśmy musieli bardzo długo czekać na odkrycie prawdy. Gdyby nie w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Niemcy nie odkryli masowych grobów w Katyniu. No i wtedy zaczęło się jakieś... E, e, Niemcy zaczęli, oczy, zaczęli ekshum, ekshumować te wszystkie zwłoki, te wszystkie groby, zaczęli prowadzić badania, zaczęli oczywiście w, e, wieść, jak najbardziej puścili tą wieść w świat, zaczęli pokazywać, jak w jakiś sposób bestialski e, zrobili to Sowieci, ale oczywiście nie było to, e, nie było to zrobione z tego względu, żeby, nie wiem, e, pokazać, jacy, że jacy są źli Sowieci, a jacy oni są, no, bo oni są tacy dobrzy. No bo oczywiście jeżeli chodzi o poziom bestialstwa czy okrucieństwa, Niemcy wcale nie różnili się od Sowietów. To był ten sam poziom bestialstwa, okrucieństwa, już nie mówiąc, że mieli te same cele. Też mieli na celu zlikwidowanie polskiej inteligencji, zlikwidowanie polskiej kadry oficerskiej. To jest to samo, tylko po prostu używali, chcieli to użyć dla swojej propagandy. Mamy to też odzwierciedlone w filmie. Jak sobie przypominamy, Róża Generałowa spotyka się, zostaje wezwana przez Niemców, gdzie ma podpisać jakąś taką deklarację Jest prawie że zmuszona do podpisania deklaracji o tym właśnie, która miałaby potępiać Sowietów, a na, w jakimś sensie wychwalać, wychwalać Niemców. A jak wiemy bardzo dobrze, że Róża Generałowa, to znaczy stawiać Niemców w jakimś takim lepszym świetle, okay, a potępiać zdecydowanie Sowietów, miało to służyć propagandzie niemieckiej. I jak wiemy bardzo dobrze z filmu, że Róża Generałowa odważnie odmawia. Z czasem linia frontu się przesuwa i w tym, na tym samym miejscu, oczywiście, oczywiście w tym samym czasie, kiedy Sowieci dowiadują się o tym, o tym odkryciu, już wtedy zaczynają tworzyć własną narrację i mówią, że to, Niemcy mówią, że to zostało, ten mord został dokonany w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, okay? Zgodnie zresztą, e, zgodnie zresztą prawdą, tak pokazują ich wyniki. Natomiast, natomiast już wtedy Sowieci zaczynają tworzyć swoją własną narrację i zaczynają mówić, że to wcale nie było w czterdziestym roku, tylko było w czterdziestym pierwszym roku. Pamiętajmy, że tam mniej więcej w sierpniu, jesienią czterdziestego pierwszego roku, bo jak pamiętamy, specjalnie wskazują tą, tą datę, no bo jak pamiętamy, na tym terenie już znajdują się Niemcy i mówią, że zostali brutalnie zamordowanych, zamordowani to byli, to byli więźniowie, polscy więźniowie, którzy pracowali w lesie, zostali schwytani przez niemieckich katów i zostali brutalnie zamordowani. Taka jest narracja sowiecka. Okay? Z czasem linia frontu się przesuwa i w tym na tym, na tych terenach lądują, z czasem lądują Sowieci i specjalnie powołują komisję pod przewodnictwem profesora Burdenki, który ma zbadać tę sprawę. Bada ją we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. No i oczywiście fałszuje jakiekolwiek dowody, zgodnie z narracją sowiecką twierdzi, że zrobili to w sposób bestialski, e, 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 zrobili to w sposób bestialski e, e, nasi, e, żołnierze e, Hitlero, e, hitlerowcy, e, no, że tam wszystkie badania wskazują i tak dalej. Oczywiście, oczywiście to jest, to jest nieprawda, bo to wszystkie, wszystkie badania były zafałszowane. Rosjanie byli na tyle bezczelni, Sowieci byli na tyle bezczelni, że nawet kiedy dochodzi do procesu zbrodniarzy niemieckich w Norymberdze w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, to próbują ten, tą sprawę katyńską włączyć w akt oskarżenia. I tak oczywiście komisja, okay, nie jest głupia i odrzuca ten, odrzuca ten w ogóle, ten, ten, ten akt oskarżenia, odrzuca tę sprawę katyńską ze względu na to, że na brak wystarczających dowodów. Do pewnego momentu w Polsce komunistycznej, jest to pokazane w filmie, obowiązywała narracja sowiecka. To znaczy jak? Na czym to polegała?
Narracja sowiecka polega na tym, że zrobili to, dokonali tego Niemcy, dokonali to w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Okay? Z czasem jednak, i tak to było propagowane w szkołach, wszędzie i tak dalej, w przestrzeni publicznej. Z czasem jednak w którymś tam roku, bodajże w latach pięćdziesiątych, ta sprawa w ogóle kompletnie znika z przestrzeni publicznej. Już w ogóle się o tym nie mówi, nie mówi się o tym w szkole, nie ma w ogóle publikacji, zupełnie, zupełnie już po prostu zanika. Do tego stopnia, że na przykład większość społeczeństwa nawet nie wiedziało po w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy chodzi, dochodzi do upadku stalinizmu, do upadku, przepraszam, komunizmu, to wiele Polaków, w tym mnie włączając, ja nawet nie wiedziałam o sprawie Katynia, nie wiedziałam, że takie coś było, w ogóle nawet nie wiedziałam, że Z S R R napadło na Polskę siedemnastego września. Specjalnie to było tak utrzymywane, żeby, no, żeby, żeby zbyt wiele, żeby ukryć prawdę i zbyt wiele o tym nie mówić. I szczerze mówiąc, ta, tak naprawdę Związek Sowiecki dopiero przyzna się do zbrodni katyńskiej w czasie tak zwanego okresu pierestrojki w kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, kiedy ówczesnym prezydentem jest Michaił Gorbaczow i on będzie pierwszą osobą, która przekaże jakieś tam akta i archiwa ówczesnemu wtedy polskiemu prezydentowi generałowi Jaruzelskiemu. Był jeszcze jeden taki prezydent, który również dążył do wyjaśnienia sprawy. On się nazywał Dmitrij Miedwiediew i on, on uważał, że ważne jest, to jest kluczowe, żeby tutaj znaleźć, żeby odkryć prawdę, nawet jeżeli to miałoby być z niekorzyścią dla Rosji. Potem oczywiście, jak kiedy do władzy dochodzi Putin, już nie, już nie robi żadnych kroków w tej sprawie, nie zajmuje się już tą sprawą. I szczerze mówiąc, do, do teraz Polska nie dostała pełnej rehabilitacji, jeżeli chodzi o sprawę Katynia. Do teraz nie znamy, pewne akta są utajnione. W ogóle ogólnie prokuratura rosyjska zalicza to jako przestępstwo pospolite, natomiast nie zbrodnię woje-, nie, nie ludobójstwo, nie zbrodnię wojenną, tylko jako przestępstwo pospolite. I do teraz my nie mamy. Jest wiele rzeczy, które pozostają do wyjaśnienia. Nie znamy pełnej listy imiona, imion i nazwisk, nazwisk osób, które zostały zamordowane, ale także imion i nazwisk wykonawców, osób, które do, dokonały tego mordu. Okay? Wiemy ogólnie, że osobą odpowiedzialną za, bezpośrednio odpowiedzialną to jest Beria, ówczesny, ówczesny szef N K W D, to tylko to, to wiemy oczywiście, ale nie znamy jeszcze pełnej listy imion i nazwisk osób, które no, dokonywały tego, tego mordu. Też nie znamy pełną listę lokalizacji. Okay? My znamy głównie jakieś tam główne ośrodki, ale prawdopodobnie no, tych miejsc pomordowanych, tych pomordowanych ciał, tych miejsc prawdopodobnie było więcej.
Też nie znamy dokładnie wszystkich, wszystkich nie tylko, nie tylko miejsca, ale także do, czasu, dokładnego czasu. Więc jeszcze pozostaje wiele osób, wiele, wiele rzeczy do, do, roz, do zbadania. Ok, więc to jest na tyle, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o tło historyczne Katynia. Mam nadzieję, że w jakiś sposób pozwala Wam to na zrozumienie, dlaczego Katyń jest tak sprawą ważną, dlaczego tak Katyń było tak sprawą ważną dla Polaków. No i mam nadzieję, że potrafi Wam to, pomoże Wam to w zrozumieniu filmu. To dziękuję, to na tyle i dziękuję bardzo.